Teraz oglądniemy ten krótki reportaż. Może troszeczkę coś powiem. Ta praca, te efekty tej pracy, którą tu widzicie, to jest okres 5 lat. Jak powiem, Bóg dodawał ludzi do pomocy. Musiałem ludziom zaufać. Oni nigdy nie walczyli, oni nigdy nie byli wojownikami, to byli narkomani, to byli ludzie z totalnego dna. Oni dzisiaj służą Bogu, oni dzisiaj obsługują cały ten potężny, potężny, można powiedzieć, DOM NADZIEI. Te schronisko dla bezdomnych nazwaliśmy Domem Nadziei. Wiecie, kiedy ludzie przychodzą, ja mówię tak, słuchaj, ten DOM NADZIEI jest ostatnią dla ciebie szansą. To jest dom ostatniej szansy. Wykorzystaj tą szansę, którą dał ci Bóg. Także możemy to puścić powoli już. Kiedy masz świadomość, że każde zranienie powoduje tobie potężną szkodę, każde nieprzebaczenie, każda plotka to jest jad, który zatruwa ciebie, zatruwa innych. To widzicie, masz świadomość, wiecie, co znaczy bojaźń Boża? Bać się Boga? To nie się trząść, że Bóg mnie teraz coś zrobiłem i mnie walnie jakimś tam przykładowo, no, z nieba nowoczesną bronią i mnie zlikwiduje. Nie, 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 nie. Bać się Boga to nienawidzieć zła. Wiecie, ja codziennie się modlę, mówię, Panie Jezu, każdego ranka, pomóż mi przeżyć ten dzień, aby on się Tobie podobał, aby to, co robię, to, co mówię, podobało się Tobie. Ale kiedy coś zmaluję, to wiecie, nie czekam, tylko zaraz padam, odwracam się od tego i znowu 5 sekund. Wiecie, małżeństwo jest najlepszym warsztatem do szlifowania przez Boga. Nie zatykam Bożego kanału dopływu mocy i szczęścia Bożego. Pozostawienie coś takiego to od razu odcinasz, zacinasz i wtedy masz niepokój, strach, lęk, nie wiesz, gdzie idziesz. Masz niepewność. Twoje myśli są rozbiegane, chaos myślowy. To nie wynika z niczego, taki stan. To coś powoduje. Bo Pan Bóg mówi, Pan Jezus mówi, ja jestem twoim pokojem. I niedaremno Pan Jezus powiedział, kiedy odchodził, pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Chodzi tu o to, żebyś ciągle, nieustannie chodził w błogim pokoju, niezależnie co się dzieje.
Mam na imię Dawid. Parę lat temu Zostałem zniewolony przez alkohol. Byłem alkoholikiem. Przeszedłem 3 terapie odwykowe, 2 zamknięte, jedna dochodząca. Wszystkie te terapie były poparte na leczeniu psychiatrycznym, na leczeniu psychologicznym, na dotarciu i okazaniu mi tego problemu alkoholowego. No i te terapie na dłuższy okres czasu nie przynosiły żadnego skutku. Łamałem wszystkie obietnice, łamałem wszystkie zalecenia, które były mi przedstawione poprzez lekarzy, psychiatrów, psychoterapeutów. Byłem osobą odwróconą od Boga, odwróconą od Jezusa. Nie potrafiłem się odnaleźć w tym świecie bez wsparcia Boga. Po trzecim odwyku postanowiłem podejść do tematu całkiem inaczej. Jeżeli nic mi już nie dawało ulgi, nic mi nie dawało wsparcia, nic mi nie dawało żadnego skutku w postępie leczeniu z chorobą alkoholową, postanowiłem powierzyć swoje życie Jezusowi. Po wejściu do ośrodka bardzo sceptycznie podchodziłem do wiary, podchodziłem do ludzi, podchodziłem do tematu. No, kojarzyło mi się to z sektą, kojarzyło mi się to z tymi wszystkimi rzeczami, o których nie miałem pojęcia. Tak. Jestem tego typu człowiekiem, że jeżeli czegoś nie znam, czegoś nie rozumiem, no po prostu się tego boję. Uczestniczyłem na społeczeństwach, na rozmowach o Chrystusie, na nabożeństwach, no ale nic mi to nie przynosiło. Ale pewnego dnia zostałem zaproszony na dni skupienia. Te dni skupienia były dla mnie jakimś objawieniem w życiu, były dla mnie czymś, czego nie potrafię do tej pory wytłumaczyć. Po prostu oddałem swoje życie Jezusowi, oddałem swoje dotychczasowe życie Jezusowi. Postanowiłem żyć na nowo, żyć w wierze, iść w tym życiu za Chrystusem. Nie patrzeć w przeszłość, nie patrzeć na występki, na błędy, na grzechy, na te wszystkie złe rzeczy. Otworzyłem się całkowicie, otworzyłem swoje serce na Chrystusa, na Boga. Poprosiłem o wybawienie mnie od problemu, wybawienie mnie od tego życia codziennego. Coś się we mnie stało, że zmieniłem diametralnie myślenie, zmieniłem diametralne postępowanie w stosunku do ludzi, w stosunku do życia. Jestem osobą niepijącą, nie palę od 4 tygodni. Postanowiłem skorzystać z tej szansy, postanowiłem wybrać tą drogę, która jest dla mnie dobra.
Jesteśmy w Domu Nadziei, jesteśmy bardzo zadowoleni. Jest tu spokojnie, rozumimy się, mamy fajnie, telewizor mamy, możemy sobie obejrzeć, chodzimy na modlitwy, modlimy się, pomagamy starszym koleżankom w kąpaniu, w przewijaniu. Jednak jedna drugi trzeba pomóż, rozumimy się, nie ma swady, nie ma nic. No co by dodać, co ująć. Bardzo jesteśmy zadowoleni.
Tak wygląda nasza kuchnia. Tutaj wydajemy dziennie około 100 do 110 maksymalnie posiłków dziennie.
Tu współpracy z naszą szefową, która kieruje nami. Robimy posiłki, 3 posiłki w ciągu dnia. Jest śniadanie, obiad i kolację. Też karmimy ludzi z zewnątrz, jeżeli jest taka potrzeba. Ktoś przyjdzie.
Nie kieruj się, Bóg działa jak chce. Bóg działa, zobacz, ja dla mnie przykładem jest takim, ktoś mówi, no bo nie potrafi. Jeżeli Jonasz powiedział najkrótsze kazanie 7 wyrazów, 100 tysięcy Niniwitczyków się nawróciło. To Bóg, moc Boża robi. Nie chodzi o to, żeby moc Boża widoczna, powiedzieć jedno kazanie, powiedział, pamiętajcie, już nie tego, będą mówili nazwę. I później pastor mówi, Kościół się nie opiera na pastorze. Pastor jest tylko tym, który nadzoruje, a reszta usługuje. W tej dziedzinie, w tej, ulotki noszą, są służby, jedzie odwiedzać. To jest cały zespół, no. No, to nie jest, wiesz, to już nie jest, to Kościół to jest, skuteczny Kościół to jest zespół, który pracuje, nie sam pastor, właściciel folwarku, absolutnie. To dla mnie dalekie to jest, wiesz, dlatego ja się cieszę, ja chciałbym, żeby, wiesz, no, żeby jak najwięcej ludzi usługiwało słowem, żeby, wiesz, modliło się, żeby, wiesz, no, każda służba jest potrzebna, bo jedzie tam, ulotki ktoś niesie, jedzie do chorego, zobacz, jaki to jest zespół fantastyczny. Czuje, idzie do szpitala, nie? No, to nie tylko, że wiesz, wszyscy siedzą.
A pastor wszystko zrobi.
No, a on lata wszędzie, jak wiesz, i siwy włosów dostaje i miażdżycę. Ja powiedziałem, że ja, bo to świadczy przeczy w ogóle chrześcijaństwu.
Jestem w Domu Nadziei w Niewiadomie od ubiegłego roku i jestem bardzo wdzięczna Bogu i pastorowi Zygmuntowi i siostrze Dagmarze za to, że tu mogę przebywać. Jest tu bardzo fajnie, dużo miłości, dużo mamy społeczność, dużo Boga. No, dziękuję za kobiety w pokoju. No, dziękujemy w ogóle za to, że mamy dach nad głową i że mamy wszystko do życia. Bóg jest wielki.
Trafiłem tu do tego domu z tego powodu, już nie miałem gdzie mieszkać. Jestem wychowankiem domu dziecka. Tutaj znalazłem swoje miejsce, a też i służbę, bo jestem z wykształcenia kucharzem. Mogę tu służyć w kuchni, pomagać innym braciom. Zygmunt udostępnił nam tu właśnie tą siłownię, stworzył, zakupił sprzęt. Też tutaj przechodzą ludzie, którzy tutaj są, też taką terapię fizyczną na siłowni, gdzie te emocje takie z poprzedniego życia mogą tu rozładować, też podreperować sobie zdrowie, też trochę psychicznie, pozbyć się pewnych kompleksów, zahamowań. Chcemy też udostępniać ją ludziom z zewnątrz, młodzieży, w ten sposób prowadzić taką ewangelizację, bo skorzystanie z tej siłowni jest nieodpłatne. Większość ludzi, którzy tu przychodzą, to są po jakichś maratonach alkoholowych, gdzie mają zubożałe organizmy. Tu mogą odbudować trochę biologicznie ten organizm, podreperować swoje zdrowie.
DOM NADZIEI jest to niesamowita szansa dla osób, które przychodzą, aby odbudować ich stare, stare, zrujnowane życie. I myślę, że dla wielu z nich jest to ostatnia szansa dana przez Boga. To Bóg stworzył DOM NADZIEI, aby pomóc ludziom w ich problemach, w ich uzależnieniach. Często oni z problemami ze swoim zostają sami. Odwracają się od nich najbliżsi, cała rodzina, ale Bóg się od nich nigdy nie odwrócił. I dlatego uświadamiam często tym ludziom, że wykorzystaj tą szansę, bo więcej tej szansy możecie nie mieć. Powiem wam króciutko, jak to się zaczęło. Trafiłem do tego bloku, który był blokiem najbardziej niebezpiecznym. Były dwa morderstwa, prostytucja. Sam osobiście widziałem, jak telewizory leciały, jak policja przyjeżdżała, jak krew z siekierami ludzie latali, bo tam mieszkali ludzie normalnie na dzielnicy tej uzależnieni. I kiedy wynajęliśmy pomieszczenie, dwa pomieszczenia na parterze, usiadłem na śmierdzącej wersalce i wiedziałem, że Bóg mnie tam posłał. Siadłem na tą wersalkę i jestem bardzo taki, wiecie, uczuciowy, także jak coś mówię i to gdzieś tam mi też. I kiedy siadłem na tą wersalkę, mnie tak mówię, Panie, ja pieniędzy nie mam, ale Ty masz. Jeżeli mi zleciłeś te dzieło, to wierzę, że Ty pobłogosławisz i rozwiniesz te dzieło. Wiecie, i rozpoczęliśmy od jednego pomieszczenia. I powiem tak, To, co powiedziałem, mówię, Panie, ja chcę budować Twoje królestwo, nie swoje. I Bóg powiedział tak, przez słowo swoim, wdowa z Sarepty dała to, co miała, ostatnią żywność i Bóg mi dał obietnicę, że ten blok będzie cały Twój. Jeszcze nie był wtedy. Przez wiarę przyjąłem i wiecie, zaczęło się wspaniała, wspaniała przygoda z Bogiem i ta działalność. I Bóg obiecał przez Słowo Boże, o wdowie Sarepty, że mąka nigdy się w garku nie wyczerpie, a oliwy w bańce nie zabraknie. Doświadczamy tego do dzisiaj. Chcę wam powiedzieć tylko tyle, że jak Bóg zaopatrywał. Pierwszy raz mówiłem siostrom tutaj na przerwie, że pierwszy raz, tak jak wiecie, ja nie znam takich rzeczy jak chodzenie z puszkami, ja nawet gdzieś żebranie, pisanie projektów. Ja wiedziałem, że Bóg ma swoje źródło zaopatrzenia dla tego miejsca. Ja modliłem się, szedłem do źródła, którym jest Jezus. Mówię, Panie, potrzebujemy to wyremontować. I wiecie, kiedy pierwszy raz poszedłem do osoby wierzącej, to była osoba wierząca, kochani. Poprosiłem, czy możesz nam jakoś pomóc? Ona mówi, nie, nie pomogę, bo no wiesz, nie czuję dla tych ludzi, żeby pomagać. Wiecie, ja byłem zszokowany. I kiedy przyszedł fragment Słowa Bożego, który mówi, dzieci moje nigdy nie będą żebrać o chleb. Wiecie, Duch Święty mnie ukierunkował nie do człowieka, ale do źródła, którym jest Jezus zaopatrzenia. Oczywiście, kiedy zwracamy się do źródła, Bóg przez ludzi zaopatruje, bo Bóg porusza ich serca. Wiecie, rozpoczęliśmy to wspaniałe dzieło. Jest to, jakby długo by musiał opowiadać, ale wiecie, ja żyję skromnie z żoną. Wiecie, ale Bóg w ponadnaturalny sposób poprzez wiarę zaopatruje to miejsce. Widzieliście, jak wyposażone jest? Wiecie, że mamy wielkie opłaty, że mamy naprawdę mnóstwo. Wiecie, Bóg porusza serca. Bóg porusza serce. Teraz przed świętami Bożego Narodzenia ktoś do mnie dzwoni, firma Intermarché i Pan mówi, proszę Pana, chcieliśmy Wam pieniądze przesłać. Nigdy nie znałem tego gościa. Pamiętam, że kiedy rozpoczęliśmy pracę, pojechałem na taką konferencję z kościoła jako liderów prowadzących tą pracę do Norwegii. I wiecie, byłem tam na takim spotkaniu 5000 ludzi w Oslo, to było też taki pod kątem ludzi uzależnionych. I był pewien człowiek, Norweg, który prowadził modlitwę. I kiedy konferencja się kończyła, odjeżdżaliśmy, wyraźnie Duch Święty mi mówi, podejdź do tego człowieka, daj mu wizytówkę. Nie wiedziałem po co. Nie wiedziałem po co, nie znam języka, w ogóle nie mogę się dogadać z nim. I wiecie, Bóg użył tego człowieka w dziele, aby przez wiele lat nas wspierać i pomagać. Ja go zaprosiłem, przyszedł, zobacz, mówi, Zygmunt, tu jest obecność Boża. I wiecie, ludzie, którzy przyjeżdżali, grupy angielskie, powiem wam tylko tyle. Pewnego dnia przyjechała grupa angielska do mego brata do kościoła, ja tak mówię w skrócie, już wtedy kościół był w Wodzisławiu. I mój brat mówi, wiesz, mówi, u mnie nie ma takiej pracy konkretnie dla tych ludzi, 12-osobowej, ale może u ciebie coś by zrobili.
Ja ich zaprosiłem. To było 12 osób. Ci ludzie mają taką misję, że raz w roku jadą w pewne miejsca w świecie i pokrywają koszty, swój urlop, za wszystko płacą, za to, żeby coś zrobić dla wierzących ludzi, którzy tam pomagają na miejscu. Wiecie, oni przyjechali. Oni płacili za wszystko, oni remontowali te pokoje, oni zakupywali łóżka. I kiedy powiedzieli, że raz tylko jeżdżą w roku, oni byli u nas 3 razy. Mówimy, Zygmunt, przyjeżdżamy tu, Duch Święty nas prowadzi, aby Ci pomagać. Wiecie, to wszystko, co tam było, wiecie, tam były ruiny, tam był smród, głód i ubóstwo, przepraszam, że tak powiem. Naprawdę, jakbym wam pokazał, jak te pomieszczenia wszystkie wyglądały, jakie rzeczy tam się były w tych pomieszczeniach, to byście pewnie obiadu nie jedli. Ale wiecie, Pan Bóg coś, co jest brzydkie, zrobi coś pięknego. Wiecie, to nasze życie może być takie przez grzech zniszczone, brzydkie, ale Pan Bóg zrobi coś pięknego. I wiecie, i dzisiaj tak naprawdę poprzez wiarę były 2 pomieszczenia, mamy cały 3-piętrowy ten blok, który widzieliście. Wiecie, nasza forma działania jest taka, wszystko co robimy przyświeca, tam widzieliście taki szyld, prawda? Taki na tej sali, gdzie tam coś mówiłem, taki jest baner. I wiecie, jaki tam jest baner? Jakim jest z tekstem Słowa Bożego? I to przyświeca temu wszystkiemu, co robimy. Kochani, ja nie robię nic, co nie służy ratowaniu ludzi. Cokolwiek robimy, to robimy w celach ewangelizacyjnych, aby dotrzeć do ludzi. I na tym banerze pisze z przypowieści Salomona: ratuj wydanych na śmierć, a tych, których się wiedzie na zatracenie, zatrzymaj. To przyświeca, to jest fragment, który prowadzi nas w codziennej działalności w Kościele, w tej działalności. I ta grupa ludzi z tego domu, na drugą stronę ulicy, idziemy w niedzielę na zgromadzenie, na salę kinową, gdzie jest 130 ludzi, 120 nieraz i wielbimy Boga. Ludzie przyjeżdżają z zewnątrz, z ubogich dzielnic, kochani, i my wielbimy Boga. I to jest niesamowite.